Cześć, z tej strony Zigger, witam wszystkich bardzo serdecznie na analizie kolejnego zwiastuna do drugiego sezonu serialu The Walking Dead Daryl Dixon. Z tego miejsca oczywiście przypominam o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi informacjami ze świata The Walking Dead. I tak wiem, materiał miał być już dużo, dużo wcześniej, ale raz, że byłem chory i jeszcze mam nadal trochę chrypkę, a dwa, że po prostu nic się nie pojawiało, dopiero kilka dni temu właśnie wleciał zwiastun. A, no i oczywiście link do zwiastuna macie w opisie, także obejrzyjcie sobie, jeżeli jeszcze nie widzieliście. I teraz zaczynamy. W sumie wyszedł jeszcze jeden klip, to może zacznijmy właśnie od tego klipa. On jest króciutki, tutaj widzimy Carol, która jedzie autem i nagle zauważa lecący samolot. Oczywiście my dobrze wiemy, że ona właśnie tym samolotem uda się do Francji, a raczej tam ten gościu, który prowadzi ten samolot, z nim się dogada i udają się razem do Francji, to już widzieliśmy po prostu w poprzednich zwiastunach. Tak czy inaczej, no jest zdziwiona, wygląda tutaj, no bo samolot w takich czasach to raczej rzadkość, prawda? No i potem widzimy, że nagle zauważa jakiegoś zombiaka na drodze i chyba będzie miała jakąś kraksę. Tak czy inaczej to tyle z tego klipa, no my dobrze wiemy, że to jest jeszcze moment, gdzie ona jest w Stanach, dogada się pewnie z tym typem od tego samolotu i po prostu tam polecą, prawda? To już widzieliśmy na poprzednich zwiastunach, zatem lecimy w tym momencie do właśnie oficjalnego zwiastunu, który teraz wleciał. A zatem widzimy jakieś auto, które jest otoczone przez zombie. Ciekawe kto jest w środku, zaraz się oczywiście tego dowiadujemy. Natomiast nie wiem, może to jest takie małe oczko do pierwszego odcinka pierwszego sezonu Walking Deada, gdzie był czołg otoczony przez zombie? Może, nie wiem. Dobra, potem widzimy Daryla i Isabel, no, którzy tutaj są w takiej troszeczkę dwuznacznej pozie. Tak czy inaczej, no być może jakiś romans pomiędzy nimi się wywiąże, nie wiem. Zobaczymy. I w sumie tyle o tym screenie, nic więcej nie ma ciekawego. A potem widzimy chyba Carol. Carol, która idzie tutaj przez chyba Paryż. Także w sumie też nic specjalnego, potem jeszcze raz Carol. Wydaje mi się, że to ujęcie już mieliśmy z nią, gdzie ona idzie z tą spluwą, z tą snajperką. Chyba na jednym zwiastunie, gdzie ona zobaczyła na końcu ulicy jakąś grupę ludzi chyba. Więc prawdopodobnie to jest chwilę przed tym. Tak czy inaczej, ona jest tutaj w ogóle sama. Ja też jestem ciekaw, czy ta grupa ludzi z samolotu, która jej pomogła, po prostu zginęła, jak klasyczne randomy z The Walking Dead, czy może przeżyli i po prostu poszli swoją drogą. No bo zakładam, że raczej nikt tak o... Nie, <laughs> to by było giga głupie, jakbyś tak o obcą osobę podwiózł do Francji i tyle, nie? Więc raczej ci ludzie mieli swój cel, którzy przywieźli, czy tam ten gościu. Nie, tam chyba było trzy osoby chyba na jednym zwiastunie było widać. Więc ci ludzie, którzy przewieźli Carol, raczej mieli też jakiś cel, żeby dostać się do Francji, prawda? No dobra, no może mało istotne pewnie. Ale ciekawe, czy w sumie skończą na klasyczne randomy, czy może mimo wszystko gdzieś tam przeżyją i po prostu pójdą swoją drogą. Dobra, dalej dowiadujemy się, kto był właśnie zamknięty w aucie. Otóż okazuje się, że to jest Daryl, który wychyla się, żeby strzelić ze snajperki. Trochę dziwne. Jest otoczony przez zombie i raczej niewiele mu to da. Ale właśnie. Potem widzimy Że, no właśnie, troszeczkę inna perspektywa. Nie wiem, czy to jest ta sama scena, czy nie, ale ktoś dostaje pocisk. Zombie w sensie oczywiście. To jest pocisk o tyle, o ile ciekawe, bo wydaje mi się, że jak Daryl walczył na arenie z zombiakami, to dokładnie właśnie takim pociskiem dostały te zombie, po czym stały się silniejsze, ich krew zaczęła wrzeć i stały się bardziej agresywne, prawda? Więc być może Daryl teraz uwięziony w tym aucie stwierdził, że nie ma jak się wydostać, więc użyje jednego pocisku na tym zombie, bo widział, że ten agresywny zombie zabija inne zombie, więc stwierdził, że może to jakoś odciągnie uwagę przynajmniej części z nich. No, może, albo ewentualnie jest jakaś zupełnie inna scena, prawda? Tak czy inaczej zakładam, że ten zombie w jakiś sposób zmutuje, uaktywni się po tym po prostu strzale, tak? No bo tak to wyglądało. Też jestem ciekaw, czy się więcej w końcu dowiemy o tych zombiakach, bo też niewiele żeśmy się dowiedzieli w tym pierwszym sezonie. Mam nadzieję. Potem widzimy Carol, która jedzie na koniu, wjeżdża do jakiegoś tunelu. Nie jest to raczej ten tunel, w którym było takie zielone światło i były te mutanty, ale może właśnie nieopodal tego miejsca. Ciężko stwierdzić, tutaj ciężko powiedzieć coś więcej. Potem właśnie mamy też ten tunel, o którym właśnie przed chwilą mówiłem. Też jestem ciekaw, czy to będzie miało jakieś znaczenie, czy tak jak, nie wiem, w Dead City z tym tunelem, z tym mutantem zombie, gdzie to nie będzie miało żadnego znaczenia. Nie wiem, czy tutaj też są jakieś tereny radioaktywne, czy nie, ciężko stwierdzić. No niby nie mają tutaj masek, ale może po prostu, nie wiem, musieli uciekać przed jakąś hordą zombie albo przed jakimiś ludźmi Madame Jeanette i musieli tutaj wejść, żeby się ukryć. Ciężko stwierdzić. Tak czy inaczej, idąc dalej, mamy tego szefa, co nie? Tego przywódcę z tych ludzi na zamku, który gdzieś tam ich ćwiczy walki na kije. Stricte nawiązanie oczywiście do Morgana. O, nie wiem, czy coś więcej tutaj będzie. No tam też jeszcze z tyłu widać Daryla, który to wszystko obserwuje. Też chyba niewiele mam tutaj do powiedzenia. Potem mamy dosyć ciekawe ujęcie jakiegoś chyba zombiaka. Chociaż tak strasznie sztucznie to wygląda. W sensie na tych oczach ma takie jakby... No to dosłownie wygląda, jakby miał maskę nałożoną. Ale to raczej jest zombie, sądząc po oczach i po gałkach, jakie ma blade, więc... Nie wiem, czy to będzie jakiś nowy wariant, czy po prostu jakiś zwykły zombie. Stałem, że po prostu jakiś zwykły. Właśnie, swoją drogą, zastanawiacie się, czy w ogóle jeszcze kiedyś nasi bohaterowie wpadną na to, żeby może użyć właśnie tego sposobu, żeby oskurować zombie, wysuszyć ich twarz i nałożyć i zakraść się do jakiejś grupy złoli? Ciekawe w sumie, czy jeszcze kiedyś tego użyją. Bo ja tak w sumie myślałem o tym kiedyś na finał Walking Deada chyba trochę. Pamiętam, na live'ach o tym troszeczkę gadałem, że to byłoby spoko. Ale ostatecznie tego nie zrobili, na tych spin-offach póki co też nie. No ciekawe, bo fajnie by było widzieć też jeszcze, jak takie coś wykorzystują, bo to też spoko taktyka. Dobra. Potem mamy dosłownie takie króciutkie ujęcie. Zrobiłem to koniecznie dlatego, że jakaś typiara dostaje Jakimś pociskiem, nie wiem, co to jest dokładnie. Tak czy inaczej, to jest ta po prawej oczywiście ona dostaje jakimś pociskiem, nie wiem do końca, w jakim to jest miejscu, ciężko stwierdzić, ale wydaje mi się, że to jest chyba ta Sylwii? Ta siostra towarzysząca Izabel, tak mi się wydaje, ale nie jestem też pewny na 100%. Dobra, dalej mamy, no właśnie, kogoś, kogo torturują. Wydaje mi się, że to jest Kodron, ale tylko wyłącznie z tego powodu, że to jest jedyna logiczna postać, która mogła być torturowana, no bo o nim wiemy, że on został zabrany na tortury, tak? I to jest w tym miejscu, gdzie ta Madame Jeanette torturuje ludzi. Także stawiam, że to on, ciężko tutaj też trochę stwierdzić po twarzy, ale wydaje mi się, że tak. Także, no ciekawe, takie mroczniejsze troszeczkę będzie tutaj pokazanie w tym Darylu też. Wiemy, że drugi sezon Dead City ma być mroczniejszy, może drugi sezon Daryla również będzie. Także też ciekawie. No i potem w zasadzie to by było na tyle, jeżeli chodzi o cały zwiastun. Mamy jeszcze te całe plakaty, prawda, promocyjne. A masę, masę jeszcze takich króciutkich zwiastunów, gdzie widać po prostu jakąś postać, która po prostu no stoi, tak, obraca się do kamery i hej to Daryl, hej to Carol, hej to ktoś tam i tak dalej, nie? Takie typowe przedstawienia postaci. To już mieliśmy przy pierwszym sezonie każdego z tych spin-offów, tutaj jest dokładnie to samo, nic specjalnego. Nawet nie robiłem z tego screenów, nie ma co o tym gadać. I jeszcze na sam koniec dodam dwie ważne rzeczy. Myślę, bo one są, myślę, bardzo istotne. Pierwsze, kto wrócił, o kim mówiła Carol. Carol, w sensie aktorka grająca Carol, w wywiadzie powiedziała, że dowiemy się, o kogo chodziło. W związku z czym jestem ciekaw, czy faktycznie będzie to tak. Znaczy, no raczej, no chodziło raczej o Ricka, nie? No tam twórcy niby zapierali się, że to nie chodzi o Ricka, no ale o kogo by innego mogło chodzić, prawda? Zapierali się wtedy, kiedy ludzie myśleli, że to Rick wrócił, nie? No. Tak czy, no, żeby pewnie nie spoilerować The Ones Who Live, prawda? Że Rick przeżył. I to pewnie tylko wyłącznie z tego powodu, prawda? No bo Daryl odszedł kilka tygodni, później wrócił Rick. <laughs> Tak się po prostu wyminęli, więc no raczej chodzi o Ricka. Ewentualnie, no może faktycznie jakiś Morgan albo Dwight, ale raczej mimo wszystko pewnie to będzie po prostu Rick. Reakcja Daryla na to może być albo taka, że jeszcze bardziej będzie chciał wrócić, bo Rick już żyje tak, żeby znów się z nim spotkać, albo po prostu stwierdzi, że a, no to już zostaje. <laughs> To są tylko chyba te takie dwie opcje. Tak czy inaczej my już wiemy, że on w tej Europie jeszcze na troszeczkę zostanie, no bo trzeci sezon ma już być w Hiszpanii, czwarty też już jest zapowiedziany, zatem no troszeczkę jeszcze tutaj będzie w tej Europie. I druga bardzo ważna rzecz, Bill na finał The Ones Who Live mówił, że ma szpiegów z CRM porozsyłanych nie tylko po całych Stanach, a po całym świecie. I liczę na to, że jeszcze to zostanie wykorzystane. No wiadomo, to są twórcy The Walking Dead, oni może już nawet zapomnieli o tym. <laughs> Zapomnieli o tym, ale liczę, że to będzie wykorzystane.
I są dwie opcje. Albo ten szpieg będzie w grupie Madame Jeanette, co jest bardzo prawdopodobne, albo będzie w grupie tych ludzi na zamku, gdzie jest teraz Daryl, co jest mało prawdopodobne i raczej wątpię. Dlaczego w grupie Madame Jeanette miałoby to prawo bytu? No bo Madame Jeanette ma swoich ludzi w Stanach Zjednoczonych, którzy przekupują Amerykańców, żeby im po prostu zdobywali zombie za jakieś tam zapasy, więc możliwe, że CRM ich po prostu namierzyło z racji tego, że to jest teren Stanów Zjednoczonych i po prostu podesłali tam szpiega, który się wkradł, zdobył gdzieś tam jakiś szacunek tych ludzi, dostał się do Francji i tam ich dalej szpieguje, nie? Wiadomo, że CRM upadło i pewnie taki szpieg niewiele by zrobił, ale fajnie, gdyby to nawet nawiązali po prostu do tego, no. Także to tyle ode mnie. Łapka w górę, subskrypcja mile widziana. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Dajcie znać, co też Wy myślicie o tym zwiastunie. Może też na coś ciekawego jeszcze wpadliście, na jakąś ciekawą teorię. Także możecie się nią oczywiście podzielić w komentarzu. I sorka, troszeczkę jeszcze jestem chory, ale chyba był git odcinek. Dobra, także co? Widzimy się albo w piątek, albo za tydzień w poniedziałek. Przypominam, zostały nam niecałe 2 tygodnie do premiery, 13 dni, dokładnie tak. Także co, do zobaczenia i cześć.